Dzień dobry, dzień dobry. Witam, witam. Boso po śniegu kiedyś trzeba chodzić. Nareszcie można wykorzystać, że ten śnieg jest codziennie. Halo? Super! A, pokazałam Aleksandrze, że chodzę na bosaka, <laughs> za głowę się złapała. Kochani, minus jeden. O, pługi śnieżne jeżdżą. Tak, jeżdżą, jeżdżą, jeżdżą od samego rana. Tak troszeczkę w nocy przeprosiło. Za chwilę zapraszam na ziółka, ale zachęcam do hartowania się. Najpiękniejsza rzecz, jaka może być. Taki świeży śnieg i na bosaka. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry i wróciłam ze śniegu. Witajcie, kochani. Zapraszam na ziółka. Słońce wzeszło, ale jest tak może delikatnie, troszeczkę pada śnieg, ale tak delikatnie, także te chmury są. No nie widać tego słońca. Wzeszło o ósmej rano, zero zero, jak ja się śmieję nul nul, bo nul to, to jest zero po niemiecku, a zajdzie szesnasta czterdzieści siedem. Zobaczcie, już doczekaliśmy momentu, że jest wschód o ósmej, a nie ósma ileś, tylko o ósmej. Mieszanka ziołowa dzisiaj. Delikatny piołun. Wiecie, ten piołun nie smakuje, widocznie organizm potrzebuje. Liść pokrzywy, troszkę dziurawca dzisiaj jeszcze znalazłam. I przez to jest może, może troszeczkę słodki, bo wiecie, spotkałam się z taką, o, takim myśleniem ogólnym, bo to nie było od jednej osoby, że zioła są niedobre. No niedobry to jest piołun, ale reszta są smaczne, są bardziej słodkie, mniej słodkie, delikatniejsze. Także no, liście prawoślazu bardzo delikatne i mogą w ogóle pić dzieci, jak się parzy. Także prawoślaz do oporu można pić na wszystkie możliwe strony. I on nam tutaj powoduje, że odflegniamy. Także wszelkie problemy chrypkowe, kaszlowe, to prawoślaz, no przecież syrop z prawoślazu, chyba najbardziej znany w aptece w Polsce.
Kochani, no chwalę się, chwalę się, bo wiecie, jak ja lubię te kwiatki i te kwiatki mi rosną tak bardzo, to jest zielistka. No chyba nie ma prostszego sposobu, jak rozmnażać zielistkę. Bierzemy dużą zielistkę i zobaczcie, ona wypuszcza już zaszczepki. Odcinamy, wkładamy do wody. Postoi z tydzień, dwa, trzy, w zależności jak jest tam ciepło. Korzonki wypuści. Ziemia do ziemi. Zmoczymy oczywiście woda, jeżeli ziemia gdzieś tam stała, no to ziemia musi być wilgotna, nawet bym powiedziała mokra. I nowa zielistka rośnie. Tutaj świeca nam się pali od wczoraj. Zobaczcie, w intencji. No tak. Uważam, że ta świeca... Mm, zobaczymy, jak ona się wypali. Bo normalnie świeca się powinna cała wypalać, czyli jakby był za cienki knot do tej świecy. No, już tyle w życiu świecek spaliłam, także to jest takie moje spojrzenie. I co jeszcze chciałam pokazać? Posłuchajcie, ale to nie na dziś, na przyszłość już sobie położyłam mydełka. Mydełka od mojego brata. Mój brat produkuje mydełka w Polsce. Złoto monojonowe i to są szare mydło z dodatkami. Naturalne mydło z olejami z drzewa herbacianego i oregano. Naturalne mydło z olejem z trawy cytrynowej i olejkiem lawendowym. No, jest jeszcze z błotem z Morza Martwego, jest mydło z kawą, które tak bardzo lubię, bo wiecie, to taki peeling elegancki. Ale to nie na dzisiaj. Strona, gdzie można zobaczyć, jak to wszystko wygląda, to jest w w w kropka powrót do natury kropka e u. Robercie, pozdrawiam. Jak przyjedziesz do mnie, no to nagramy. O, to opowiadasz, bo brat mu ma, ma, mój brat ma mnie odwiedzić. Tylko niech tak trochę ten lockdown przestanie szaleć. Troszeczkę zima się zmniejszy, drogi, żeby były lepsze. No posłuchajcie, no i dzień dłuższy. No tysiąc kilometrów to troszeczkę jest. Kochani, osiemnastego stycznia, poniedziałek. Cztery pory roku. I zima. Wiecie, to jest tak. Ludzie morsują. Uwielbiają morsować, tak, bo się hartujemy. A tu nagle widzę taki wpis. Posłuchajcie, to jest taki od razu ton, który ma nas przestraszyć. Yy, mężczyzna podczas morsowania umarł. Aha, to ci, co... Yy, a inni nie umierają? To tylko ten jeden? Wszyscy inni żyją tysiąc lat, tylko ten jeden wszedł i umarł. Ale do morsowania też trzeba powoli to wszystko robić. Wszystko ma na wszystko, do wszystkiego potrzebny jest umiar. Także możliwe, że może wszedł za szybko, ale nie, media od razu nas straszą. Macie nie wchodzić, ludki, macie się bać. Zobaczcie.
Jak dwa tysiące lat temu Jezus przyniósł nam wiarę, nadzieję i miłość i to przez te dwa lat, dwa, dwa tysiące lat, przez te dwa tysiące lat i trwało i posłuchajcie, i to jest, i to ma być. Ale ta wiara musi też do wiary dojść wiedza. Do nadziei musi dojść odwaga, a do miłości musi przyjść świadomość. Świadomość, że nie dajmy sobie opowiadać głupot. Nie dajmy się, zastanówmy się i przyjmijmy do serca i się zastanówmy, czy to jest prawdziwe, czy to jest nieprawdziwe. Nie wierzmy ślepo we wszystko. Wierzmy sercem. Bo to nasze serce, czyli posłuchajcie, my, my jesteśmy najważniejsi. Nie ma ważniejszego. My, nasze serce jest najważniejsze. Tak jak odbierasz innych, ty swoim sercem. To, co cały czas mówię i będę powtarzać, słuchamy się intuicji, czyli słuchamy się swojego serca. Tak, Gabryniu, masz rację, ładnie napisałaś w komentarzu, że a jak się nie posłuchałaś, to źle na tym wyszłaś. I o to chodzi. Słuchamy siebie, swojej intuicji. Ale świadomość też musimy mieć, żeby się zastanowić, czy to są nasze myśli, bo pytanie, w jakim kierunku te myśli idą, czy to jest jakaś projekcja. A, no właśnie. Czyli wiara, nadzieja, miłość jest. Eee, I odwaga, wiedza, odwaga i świadomość też musi być. I to rozwijajmy. Rozwijajmy siebie, rozwijajmy te wszystkie cechy, które nam pomagają lepiej żyć, lepiej się czuć, bo jak się czujemy bardzo dobrze, to i wyjście na śnieg jest doskonałe. Posłuchajcie, jak polecam wychodzić na śnieg. Taki teraz jak właśnie świeży, bo przy minus dziesięciu to on jest taki bardzo zimny. Na pierwszy raz, o, jaki to jest szok ma człowiek w głowie, jeju, adrenalina rośnie, jak to człowiek postawi nogę na śniegu i co? Stopa odpadnie, no nie odpadnie. I nie odpadła. Czyli wychodzimy sobie w klapeczkach, gdzieś przed dom, przed blok, przed balkonik, stawiamy stopę jedną w śniegu. Można sobie wziąć ręcznik, żeby wytrzeć, prawda? Żeby stresa nie mieć takiego. Bo musimy ten stres, strach przezwyciężyć. Bo stres to jest nic innego jak hollywoodzka nazwa strachu. Bo to najlepiej sobie łyknąć tabletkę na stres. Nie, nie rozwijać się, nie iść do przodu. Łyknąć tableteczkę. Na wszystko są teraz tabletki. Hm. I co z tego? Tak nas nauczyli, że antybiotyk, że to wszystko gdzieś czytałam też, lubię jak oglądam na YouTubie, czy jakieś no, filmy, czy programy, to czytam też zawsze komentarze. I gościu pisze, że rozmawiał z proboszczem u siebie w miejscowości i mówi, że piętnaście procent jest mniej pogrzebów, bo on się pyta, czy było więcej. Słuchajcie, ja wchodzę na stronę naszej parafii, parafia Jedlnia Letnisko, święt-, parafia Świętego Józefa Jedlnia Letnisko i tam jest zakładka zgony. Odeszli do wieczności, to tak jest.
Posłuchajcie, dwa lata temu, w dwa tysiące osiemnastym, hu, ile ludków zeszło. A teraz? Teraz jest pięć osób w miesiącu, nie dziesięć. Także posłuchajcie, niech każdy sobie wejdzie i to jest świadomość. Nie dajmy się ogłupiać. Każdy sobie wejdzie na stronę swojej parafii i przeczyta. Odeszli do wieczności. A ile mieli lat? No u nas, posłuchajcie, to w styczniu, w styczniu czy w grudniu, to tak mi weszło, pamiętam, weszło do pamięci dziewięćdziesiąt dziewięć lat, dziewięćdziesiąt sześć. Boże, jaka ja, czy ja mam tyle lat żyć? Jeszcze tyle, posłuchajcie, jeszcze tyle? Ludzie, jak to jest dużo. To co robić? No nic, rozwijać się, wspierać, pomagać i to jest cel naszego życia. Mm, dobra te zioła dzisiaj. Super. Kochani, życzę Wam cudownej, poniedziałkowej świadomości we wszystkich możliwych kierunkach życia i pozdrawiam bardzo serdecznie. Do dzisiaj mam dzień wolny, czyli ja w poniedziałek odpoczywam. Może wyjdzie słońce, może coś jeszcze później powiem, ale to tak jak mi przyjdzie, bo ja to tak działam. Jak już muszę się podzielić, to siadam i się dzielę. Pa! Gabryniu, <laughs> dzień dobry, Jadwigo, dzień dobry, Mariola, dzień dobry, dzień dobry. Ach, ale oczywiście Dana, Wilczyca, Magdalena. E, no, ja też jako Magdalena, to Magdalena, ale wiecie tutaj, jak jestem Magdalena, Magdalena mi tu czasem zmieniają, tak to i tam gdzieś wchodzi. Ja jestem Magdalena. A jak ktoś jest z Polski, to na przykład mówi do mnie pani Magdo. Tak, bo to tak po polsku jest, pani Magdo. U nas w Polsce nie mówi się tak pani Magdaleno, no to tak już bardzo dostojnie. A ja wtedy mówię tak, wiecie, <clears throat> no już te osiemdziesiąt lat jeszcze nie mam, no to może być Magda, spokojnie, nie? A to jest Magdalena, Magdalena albo Magdalena, tam mówię E przechodzi w I. Miłego dzionka.